Witam po komentarzach pod filmami i w ogóle w internetach, w internecie ogólnie na temat Arduino. Widzę, że zwolennicy Arduino, tacy z klapkami na oczach, są, no, mają trudne myślenie, no, nie wiem, jak to ująć w miarę yy, kulturalnie. Gdy kiedyś w latach jeszcze dziewięćdziesiątych na początku kupowałem komputer, to zanim to zrobiłem, dużo czytałem o różnych platformach, porównywałem. No, nie dziwne, komputer był bardzo drogi i wywalenie kilku pensji na pudło, które później będzie tylko stało i się kurzyło, byłoby głupotą. Dlatego podjąłem taką, a nie inną decyzję. To nie była decyzja jakaś spontaniczna, czy pod wpływem jednego artykułu, że o, jakie to jest cudowne, super ekstra. Nie, no, czytałem o zaletach, wadach różnych rozwiązań, sam też wyciągałem wnioski i wybrałem, co wybrałem. Jak na tamte czasy dobrze wybrałem. Gdy zmieniałem platformę z A V R-ów, o czym w jakimś filmie wspominałem, to nie było tak, że o, o, od jutra użyję tego, bo najwięcej o nim jest w internecie. Tak nie było. Porównywałem parametry, wiele różnych rzeczy, ceny, dostępność, koszt narzędzi i po w sumie kilku miesiącach wybrałem S T M trzydzieści dwa. Ja wyjaśniam, dlaczego nie wybrałem X-Megi, czy tam L P C, czy coś innego. I teraz pytanie do tych takich zagorzałych arduinowców. Wiem, że im za żadne skarby świata, co bym nie udowadniał, tak samo jak Moherowi, chociaż pokazuje się, że Rydzyk kradnie i tak dalej, ale nie. On, jak on powiedział, to tak jest i koniec. Jaki by dowód nie był, że Arduino jest badziewiem, to i tak nie przekonam y, zagorzałego arduinowca, który tylko zna Arduino, nic poza nim. Bo gdyby znał inne platformy, to pewnie już nie byłby arduinowcem. I to jest właśnie pewnie przyczyna, dlaczego Arduino nie jest używane do profesjonalnych rozwiązań. Choć były takie próby, na szczęście nieudane. Więc teraz pytanie do Was, arduinowców. Dlaczego, no tak, czy zanim wybraliście ten badziew, czy czytaliście coś o innych platformach?
Czy porównywaliście, porównania jakieś robiliście? Czy tylko czytaliście wypowiedzi arduinowców yy, pokierowały wami? Czy czytaliście wypowiedzi osób, które no, miały negatywne opinie o Arduino, czy tylko te pozytywne od arduinowców, którzy najczęściej bzdury opowiadają, pletą głupoty, co ja już udowodniłem chyba z dwadzieścia razy tu na, na, na tym moim kanale, jak nie więcej, pokazując konkretnie, jakie są problemy i że w innych platformach albo są mniejsze, albo nie ma ich wcale. Ale wiem, że do takiego zagorzałego arduinowca, tak jak i do Mohera, nic nie trafi, nic, nic go nie przekona. Ale pytam, jakie były powody wyboru tego Arduino? Może powszechność? Ale stonka też jest powszechna. Czy to znaczy, że jest dobra? To czemu nie jecie stonki, skoro jest jej bardzo dużo? Poza tym z tą, no powszechne to jest, ale co do wyboru tych płytek, to wybór jest bardzo skromny. Tych płytek arduinowych. No samych A V R-ów jest skromny wybór, co do innych platform to, no jak to powiedział klasyk, po pierwsze primo, w, w inne platformy nie są wykorzystywane, a po drugie primo, niewiel-, niewiele po prostu tych armów jest obsługiwanych przez Arduino. Także ciekaw jestem właśnie, co, co spowodowało reklamy, czy złe porady, jak to się stało, że wybraliście to, a nie nic innego. Bo ja rozumiem, jak w latach dziewięćdziesiątych bym pytał, czemu kupiłeś Fiata sto dwadzieścia sześć P, a nie Mercedesa? Odpowiedź byłaby prosta, no, bo nic poza w zasadzie tymi Fiatami nie ma, a nawet one są trudne do kupienia. Po drugie, Mercedes koszmarnie drogi, serwis drogi, no i to ma sens, ale Arduino przecież jest dużo droższe od, y, od płytek choćby Nucleo czy Discovery dla S T M-a, więc tu nie aspekt ceny. I proszę nie mylić podróbek z klonów z oryginałem. S T M nie ma klonów, Kosztują teraz, tam widziałem już od sześćdziesięciu złotych. Cały czas cena spada po tej pandemii, bo kiedyś to było w granicach pięćdziesięciu złotych. Później no, to, to wiadomo, działo się działo, ale teraz już spada do w miarę rozsądnych poziomów, takich jak sprzed pandemii, zbliża się. No więc jeżeli ja mam na za wypasioną płytkę z debuggerem, wypasiony procek, zapłacić sześć siedem dych, a za badziewie za V R-em zapłacić yy, ponad stówę, no to chyba wybór jest prosty. Zauważcie, że Arduino samo sobie zrobiło konkurencję pod postacią Arduino R cztery, gdzie lepszy, duż, dużo lepszy procek jest tańszy od tego badziewia Uno. Ale oczywiście to zrobiłem film, nic poza tym się nie zmieniło. Co z tego, że tam są wypasione peryferia, skoro Arduino ich nie wykorzystuje? To jak jeżdżenie Ferrari po polnych drogach. I tak nie polecicie dwieście trzysta na godzinę. Nie ma się co oszukiwać. Także jestem ciekaw, co kierowało wyborem tej płytki. Znaczy tej w ogóle platformy. Do zobaczenia, do usłyszenia.